Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć oto tych skinów. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego sierpnia na głównym kanale Wowka. PirateSwap, możesz tutaj kupować i wymieniać skiny. Z kodem wowkayt trzydzieści pięć procent więcej przy wpłacie. Link w opisie. Siemano, z tej strony Wowka, witam was na kanale Wowka Plus. Będziemy dzisiaj próbować sobie zrobić kostkę ze skrzyneczki za dwanaście sześćdziesiąt. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, jakim jest po prostu kod Wowka, dający dziesięć procent więcej przy wpłacie. dziesięć procent więcej przy, na start, no i możliwość dostania gratisu jednego z tych. Ostatnio dodałem kostkę właśnie przy użyciu kodu Wowka. Więc zaczynamy sobie dzisiejszy odcinek. Będzie on odcinkiem, kurczę, jak to nazwać, standardowym, takim, które wcześniej robiliśmy. Nie będzie tutaj bitew z tymi skrzyneczkami, tylko po prostu zwykłe otwieranie, bez boostowania tej skrzyneczki czy czegokolwiek, tylko skrzyneczka za dwanaście sześćdziesiąt i ma być kosa. Oczywiście podczas wydawania tych dwunastu sześćdziesiąt, więc mm, otwieramy sobie pierwsze tutaj skrzyneczki. Czy będzie Nightwish już na samym starcie? No, by było zbyt fajnie. Chociaż tutaj naprawdę super Mac dziesięć się pojawił. No ale tutaj Nightwish, kurczę, to mogło być to otwarcie. To mogło być to otwarcie, które decyduje o kosie w dzisiejszym odcinku. M P dziewięć, jeśli by była w super stanie, no naprawdę może być miłe, mega zaskoczenie. Niestety ten stan nie jest super, jest dosyć słaby, bo jest to tylko i no tylko well-worn, tylko well-worn. Tutaj może już ten stan będzie lepszy, może te Factory New już by się pojawiło. No i Minimal Wear, widzicie, zdecydowanie już lepiej się prezentuje. W ogóle zobaczmy, czy te Factory New występuje, tak jest, Factory New występuje. No niestety nam nie wypadło, mamy Minimal Wear, z którego też jak najbardziej się cieszę, bo jest jak najbardziej dobre. No nie ma co tutaj gadać. Będzie to też szybki opening, no nie, skrzyneczka dwanaście sześćdziesiąt, otwieramy po trzy skrzyneczki, więc no będzie to po prostu szybkie. Z tej szybkości zależy mi tylko na tym Nightwish, ale Battle Skirt, będzie to Battle Skirt raczej, tak jest, Battle Skirt, żeby był to lepszy stan, czekajcie, Battle Skirt, no Minimal Wear elegancko, w ogóle szansami, no to Well Worn na co większe szanse jest lepszy, no potem już na tego Field Tested jest ciężej zdobyć, no i najciężejszy z tych wszystkich jest po prostu ten Minimal Wear, który naprawdę dosyć rzadko wypada. No i lecimy z kolejnymi bez zbędnej gadki, może tym razem U M P e, czymś przyjemnym tej zaskoczy. Nie zaskakuje niestety niczym przyjemnym, chociaż mógłby jak najbardziej. Jest aż sześć procent na niego, że on wypadnie, więc bardzo dużo. No i czy skrzyneczka Squawky Case? E, nie wiem, czy to w ogóle Squawky? Nie wiem, czy to dobrze przeczytam. Pewnie nie. Mm, czy będzie lepsza od tej skrzyneczki najtańszej? No kurde, jeśli teraz nie wypadnie nam nic potężnego, to niestety nie, niestety nie. Ostatnie skrzynie właśnie w tym momencie lecą. Mm, zobaczymy, co w tych ostatnich uda się tutaj zdobyć. I no już dosyć dobre skiny. Dobra, tutaj już dosyć dobre skiny poleciały. No ale to były ostatnie skrzyneczki. Nie było jakoś super tego mega dużo, bo widzicie, że mamy tylko pięć skinów zdobytych dzisiaj, więc pozbądźmy się ich. I sytuacja no nie wygląda najlepiej. Myślę, że to też ze względu bardzo przez to, że nasze szczęście nie było na zbyt wysokim poziomie.
Bijemy sobie tutaj do szybkiej bitewki z graczem. Umpik, czy to jest... Nie, to nie jest ten fajny ump niestety. Jest coś podobnego, jest podobny... O, Elicik, czekajcie, czy Elicik da zwycięstwo? Oczywiście, że tak. No dobra, tutaj taka niezła bitwa powiedzmy. Rozgrzewkowa bitewnie. Co będzie dalej? dwadzieścia pięć złotych, cztery embery. Jak najbardziej jestem chętny. Jak najbardziej jestem chętny, drogi ziomeczku. No i chyba powinien być lepsza moja czwórka. Chociaż dużo, bardzo mocno też zależy od stanu skinów, jakie wypadną. Dwa ile mój chyba w gorszym stanie, ale zobaczcie, że w gorszym stanie jest lepszy, więc fajnie. Cyrex też już chyba, no właśnie, minimal wear. No i co? Tutaj też się na razie zapowiada zwycięstwo. No chociaż ta emeczka mogła tutaj troszeczkę pokozaczyć, ale mamy to, mamy to. Nadrabiamy delikatnie tutaj tymi bitwami po prostu. O dobra, bota dodał, trudno się mówi. Tutaj bitwami z graczami. No i tutaj gościu czai się bardzo mocno tego mediuma. Ja raczej nie chcę. Ja raczej nie chcę w trybie tutaj Jester się bawić, przynajmniej w tym momencie, więc zostaje mi stworzyć moją własną bitwę, która będzie... Chociaż nie, dobra, ja mam inny plan. Ja mam inny plan. Otworzymy agenta. Otworzymy agenta. Zobaczymy, co z tego będzie. Jedna szybka skrzynia może odmienić losy calutkiego odcineczka, bo tutaj są naprawdę potężne szanse na trafienie czegoś fajnego, ale też są potężne szanse na trafienie słabego skina. Więc takie pół na pół można powiedzieć, albo ratunek odcinka, albo najgorszy wybór, jakiego mogłem dokonać. Który z tych będzie? Właśnie się przekonamy, więc nacisnąłem ten magiczny guzik skrzyni agenta. Czy jest to jakiś troszeczkę lepszy przynajmniej agent? No to jest dobra, jest fajniejszy agent, super. Jednak był to dobry wybór. Pozwala nam to po prostu troszeczkę pójść do góry. Ja jeszcze na tym nie kończę. Bierzemy jeszcze jednego agenta, tym razem jeden na jeden i to już będzie ostatnia zabawa z agentami. Naprawdę, to już będzie ostatnia zabawa z agentami. Później przesiadamy się na jakąś inną metodę. Nie ma co iść całkowicie do tego agenta, bo ja wiem, jak to się skończy. Wiem, jak to się kończy z tym agentem, że on fajnie, fajnie mi porzuca i nagle będzie lipa. Więc zobaczmy, aby teraz nie było tej lipy, aby teraz nie było tej lipy. Weźmiemy sobie kogoś z najmniejszymi szansami na wygraną. Chyba będzie to Alex, tak mi się tak jest, Alex, więc wbijamy sobie Alexa i szybki agencik, szybki agencik, szybki agencik, szybki agencik, szybki agencik, niestety chyba będzie niestety gorszy. No i żeby dropnął ją taki jak u Alexa. Ale by było luks, ale by było luks, kurde, no ma potencjał skrzynia z agentem, co by tu nie mówić, dawno już jej nie otwieram, ze względu na to, że cenowo ona teraz wysoko stoi, wcześniej jak była tańsza, no to otwierałem ich więcej. No ale co by nie mówić, i tak skrzyneczka jest naprawdę spoko, nie tylko trzeba mieć po prostu budżety, żeby otwierać ją nie po prostu w większych ilościach.
Mm, więc teraz kolejne. Striking Ninja, czy chcesz tutaj mi rzucić jakiegoś lepszego skilla? A może Hold Downing? A może wasza czwórca tutaj by chciała mm, zarzucić jakimś przyjemnym, fajnym skinem, żebyśmy tutaj zdobyli tą kostką i odbili się troszeczkę od tego dna, w którym niestety kierunku zmierzamy po ostatniej bitwie. trzy, dwa i ostatnie moje słowo jeden, zero. Dobra, startuję. Rosso. Losowy całkowicie bocik, co będzie hold downing, czy z lepszą jakoś naklejką? Queen of Pain chyba nie jest złą naklejką. Nie no, jest złą naklejką. Jest złą naklejką. Striking Ninja, Aterisa kontra, no są mocni przeciwnicy, te dwa skiny. Yy, tutaj Stany mogły wywalczyć, ale tutaj Slate powinien jak najbardziej dać mi prowadzenie, więc uzyskujemy prowadzenie. Jeśli Slime nas nie... Nie, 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 Slime nas zawiódł, widzowie, Slime nas zawiódł. Nie, nie była to dobra opcja. Zostaje nam te dwadzieścia dwa złote plus strzał w wiaderko. W które wiaderko sobie teraz strzelimy? Ja strzelam w lewe. Żadne nie było jakoś super mega dobre, chociaż te po prawej było troszeczkę mocniejsze. dwadzieścia pięć złotych, nie mały budżet, bo coś jeszcze można podziałać, tylko na muzycznej skrzyni, żeby to było po prostu szybkie, żebyśmy tutaj nie siedzieli, nie zastanawiali się. dwadzieścia pięć, dwadzieścia, więc sprzedajmy sobie tutaj te pocieszeniowe skiny, które niestety nie wystarczą nam. cztery złote, pięć, tutaj o, dobra. dwadzieścia sześć, okej, będzie, dobra, będzie i dajemy sobie cztery osoby, żeby tutaj już naprawdę się zabaw, kończymy zabawę, kończymy zabawę, nie ma miękkiej gry, albo koniec, albo wjazd naprawdę jakoś tutaj tą świąteczną płytą, która już dawno mi nie poleciała tak naprawdę, więc ja tutaj nic nie mówię C S G O Skins, ale dawno tej płyteczki to ja nie miałem, więc klikamy sobie tutaj, czekajcie, zmieniłem sobie e, szybkość myszki, D P I mi się zmieniło, kliknąłem guziczek, ale już jest w porządku. No i dobra, trzy szybkie skrzynie decydujące o tym, czy jeszcze... O, jest fajniejsza, bardzo fajna płyta. Druga skrzyneczka, czy również zarzuci coś fajnego, ten chain niestety też jest dosyć mocny, ale absolutnie mnie nie przebija. Więc teraz jeszcze raz chain, ale ja mam super jeszcze jedną płyteczkę, więc płyteczkowe bitwy przywracają mnie do żywych. Więc teraz mega duża, mocna bitwa z płyteczkami, moi drodzy. Jak to wyjdzie? Nie mam pojęcia. Aż dwanaście skrzyneczek z płytą, cztery osoby, więc giga, giga mocna bitwa właśnie na skrzyneczki płytowe. Zazwyczaj robimy mniejsze. Tym razem, o dobra, Esklu tutaj wbił. Dobra, ja tutaj wbijam w boty, nie mamy czasu. Czy się udaje nam zdobyć? Ile tam, ile tam było tych skrzyneczek płytowych? Yy, cztery czy trzy? Mogliśmy otworzyć. dwadzieścia pięć. O, super, super.
Kolejny raz e, ta płyta, mamy farta co do niej jak na razie. Znowu bardzo fajna, więc tutaj jesteśmy w formie, jesteśmy w formie. Jeśli tak to będzie wyglądało, skrzyneczki z płytami prowadzą nas dzisiaj do kosy. Prosto po samą kosę. Mamy kolejną elegancką tutaj płytę. Ej, idzie naprawdę super, idzie naprawdę super. Elegancko i nie wiem co jeszcze, ale wygląda to na razie na zwycięstwo. Na razie to wygląda na piękne, cudowne zwycięstwo. Więc tutaj niech przeciwnicy też potrafiają troszeczkę płytek, żeby więcej lepszych płyt było dla mnie, bo oni aby tylko minimalnie, aby tylko minimalnie ode mnie odstawali. No i będzie naprawdę super. Nie spodziewałem się tego, powiem wam szczerze, że aż tak fajnie nam może pójść ta bitwa z płytami, że aż tak dużo tych lepszych płytek może w moich rękach się pojawić. Super, że Esklu trafiłeś teraz troszeczkę lepszą płytę, dziękuję bardzo za nią. Więc niech teraz ta płytka powędruje prosto do mnie. No i co? Połowa drogi do kosy praktycznie za nami, więc przyszła pora na... A wiecie co? Agent Case. Dwie sztuki. Dwie sztuki Agent Case'a. Plus do tego nowa skrzyneczka, nowa skrzyneczka, której nie otwierałem, więc zobaczymy, zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Mamy jeszcze do dyspozycji troszeczkę, więc weźmiemy sobie jeszcze Duck Case'a i do tego wszystkiego dorzucimy sobie naklejeczkę. Nie, może być zdecydowanie lepiej, więc Rust Case nawet będzie lepszy. Możemy iść powyżej Rust Case'a. O, to niech się zmieści. Super, idealnie. Pięć skrzynek. Trzy osoby myślę, że będą wystarczające już w tym wypadku, żeby rękawica albo kosa. To mnie interesuje, jeśli będziemy stać na, sk- na skrzyneczkę z rękawicami, biorę rękawice, nawet się nie zastanawiam. Więc startuję to jak najszybciej i zobaczmy. No, dużo zależy bardzo od agentów. Jacy polecą, czy ktoś tu zdobędzie jakiegoś takiego super lepszego? No, są jeszcze mocniejsi na pewno. Do trafienia i niestety nie trafiamy zbyt dobrych agentów. Michael miał tutaj dużo szczęścia, ale nowa skrzyneczka może się mi powarci w tej nowej skrzyni. Niestety też absolutnie nie. No i tutaj już będzie bardzo ciężko niestety, będzie giga, giga ciężko, żeby to zwyciężyć. No i mogła być ta kosa, widzowie, mogła być ta kosa, lecz po prostu się to nie udało. Mówi się trudno. Kolejnym razem będę po prostu próbować. Dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.